Cześć, tu Oroczimaru 57, a to jest kolejny odcinek naszej serii Minecrafterowe przygody. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić klocek wody. Więc bierzemy sanda i wiaderko. Tak, tak. Chwilę czekamy, bo strasznie gwałtownie zatrzymałem grę. Ale będziemy mieć klocek wody. To jest bez użycia żadnych cheatów, modów. Ale i tak ta woda po jakimś czasie się po prostu rozpłynie. I jak widać, mamy klocek wody. Mogę nawet w nim pływać. Ale poczekam do momentu, aż się rozpłynie. To samo można zrobić także z lawą. Tylko że oczywiście to już jest większe ryzyko. O! I się rozpłynie. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Minecraftowych przygód. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!